Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i ponownie widzimy się w grze Kholat. Z tego domku, w którym ostatnio się musieliśmy skryć przed potworem, a do którego wejście i szukanie tej lokacji trwało naprawdę, naprawdę spory czas. I znajdujemy się dokładnie tutaj. Moją myślą, jedną z kilku, z dwóch tak chwilowo, jest udać się tędy, bo kolejną lokację mamy gdzieś chyba tu było czterdzieści, o, pięć osiemdziesiąt cztery, czyli gdzieś w tym lasku. Więc mielibyśmy tak naprawdę troszeczkę po drodze, żeby się tam dostać tak sensownie. A z drugiej strony obawiam się tego lasu i w nim przebywać będzie kiepsko. Ale też lokacja jest czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, czyli po wyjściu z lasu będzie jeszcze jedna. Więc wydaje się to dość blisko, dość po drodze, nie tak jak tutejsze lokacje, gdzie jednak ten odstęp był daleki, bo trzeba było mocno naokoło przejść. Więc sądzę, że tutaj do tego lasu się jednak udamy i odwiedzimy wtedy te dwie lokacje i zastanowimy się, co dalej. Bo wtedy zostaną nam ostatnie cztery, czyli te trzy tutaj i ta jedna. Więc jeśli się uda, polecimy z tymi dwoma już teraz. Chyba ten dźwięk otwierania drzwi, no. Za każdym razem się boję, że, że to po mnie coś. Zapomniałem już przez kilka dni tak naprawdę, jakie te dźwięki są przerażające. Mm. Bardzo mi się nie chce w to grać. Właśnie przez to udźwiękowienie.
No ale trzeba, to trzeba, no. I teraz tylko czekać, aż zrobi się troszeczkę jaśniej. Bo wyszliśmy z tego pierdolonego lasku. I właśnie zdałem sobie sprawę, że tam, gdzie idziemy, prawdopodobnie znów będzie tak w chuj, w chuj ciemno. Co mi się nie podoba. Nie chcę tu być i to bardzo mocno nie chcę. No przecież ja bym sam zwariował, jak ja bym był w takim miejscu... Gdybym w takim miejscu utknął. Gdzieś tu jest notka, tam jest. Elegancko. Uwaga, psychopata na wolności. Zajebiście. Ze szpitala psychiatrycznego w Moskwie zbiegł niebezpieczny przestępca. Jak informują służby porządkowe, mężczyzna jest całkowicie niepoczytalny, cierpi na urojenia, nie ma z nim normalnego kontaktu. Zajebiście. Tylko teraz mnie zastanawia, czy psychopatą jest nasza postać? Czy na psychopatę muszę uważać? Chyba już jestem tutaj. To elegancko, to, to muszę tylko się odbić w jakiś sposób tu. Według kompasu. Tu jest północ, czyli byśmy poszli w górę. Czyli po prostu muszę iść tam. Sprawdzałem sobie czerwona igła na kompasie, to o północ. O, no dobra, to tędy. Nie tędy.
Jak tam jest czerwono w tym lesie. Zastanawia mnie, czy tym psychopatą właśnie nie mamy być my. No bo nasza postać widzi różne rzeczy. Więc yy, to, że cierpi na urojenia, to by było takie dość, dość wytłumaczalne. Ta gra jest cudowna, ale nie podoba mi się w nią granie. Ze względu właśnie na tą straszność, a trzyma klimat mocno. Jakim cudem jeszcze do lasu nie dotarłem? Ogólnikowo na recenzjach na Steamie, czy, czy w sumie gdziekolwiek, widziałem, że masa osób narzeka na to, że nie wiedzą, gdzie są, że po co im kompas, skoro i tak i tak nie są w stanie się odnaleźć. A ja uważam, że właśnie o to chodzić ma, że nie mamy mieć yy, prostego kompasu, jak na przykład w grze The Forest, tfu, w Green Hell, który to kompas pokazuje nam dokładną lokalizację, gdzie jesteśmy, z koordynatami. Tylko właśnie ma to być takie o, prawdziwe wrażenie tego, że jeśli rzeczywiście, jeśli się zgubisz w takim lesie, to też nic nie będzie ci pisało, gdzie jesteś, tylko będziesz musiał się odnaleźć samemu. Więc gra robi to dość, moim zdaniem, dobrze. Nie wiem, czy mam biec w tą stronę, czy od tej. Czy z... Nie mam pojęcia, czym ta mgła jest, także też to nie za dobre. Raczej nie spodziewam się, że mi służy.
The human being's mind is a curious toy.
Wiecie, to chyba przeczytam, bo jest też dość krótkie.
Restless. It resists, but
Przeczytajcie sobie sami, bo mamy tutaj lektora.
from what will set it free. The path to understanding leads through Connie.
Mało pocieszające, ale gdzież to jestem? O, panie, to mnie ładnie poniosło. Ja chyba poszedłem tak. No to muszę się jeszcze udać tutaj gdzieś w głąb. O, ja nie chcę. Hmm. Chyba w lewo. Ale najpierw jeszcze przeczytam. trzy dziewięć dziewięć sześć. O! Pff! Spierdalaj ode mnie, kurwa mać. Widziałem, że mi kompas zaczął szaleć i się tak y, zastanowiłem, o chuj chodzi. Suka jest gdzieś zaraz za mną. Jestem świadom, że jestem w dobrym lesie. Chuj by w dupę, no. Wiem, gdzie mam iść. Dobrze byłoby spierdolić jeszcze.
Uff, ale chuj mnie wystraszył zaś. No chyba kolejny idzie do mnie. Chyba zniknął. Ten zaś lezie do mnie, ale tu coś widziałem zielonego. O. Obozik, obozik, kurwa, panie. Weźcie. Elegancko. To teraz gdzie jesteśmy? Tu. Musimy się dostać gdzieś tu, do tej tej. Do tej notki.
Finally, we made it to the pass.
Mamy to.
God, we made it.
czwartego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku.
Way, someone was following us. I heard strange whispers around.
Zostawiam wam na chwilkę.
I sometimes even caught a glimpse. I can hear.
Dobra, chwilowo kompas się nawet uspokoił. I chyba niczego więcej się tu nie spodziewam. cztery, sześć, osiem, cztery. cztery, pięć, osiem, cztery, no mniej więcej. Oraz cztery, trzy, dziewięć, pięć. Zostajmy jeszcze pięćdziesiąt cztery, sześć, jeden. pięć, cztery, sześć, jeden to jest tam. Yy, gdzieś.
Tutaj. Dobra. To w takim razie zadziałamy chyba jeszcze w tym odcinku, mi się wydaje. Zobaczę jeszcze tylko. O, jeszcze ten kamień tak ładnie świecił. Miałem nadzieję, że coś fajnego z nim jest związane, ale niestety nic a nic. Zrobimy sobie to po prostu jeszcze teraz, gdyż to, co już wyszło, jest dość krótkie i możemy dać sobie jeszcze chwilkę czasu, bo jednak udało się tą lokację bardzo szybko zwiedzić. Mm, jak będziemy na rozwidleniu, to musiałbym iść prosto. Rozwidlenie mamy tu, czyli ja wchodzę na górę z tego rozwidlenia i skręcam w prawo. No i pójdziemy wzdłuż tych wszystkich... O, nie kurwa, zajebiste. W chuj mi się to podoba. Też może zbyt czerwono już. Mimo że lubię czerwony, ale to chyba troszeczkę za bardzo. Ale jest zajebiście. Notka jest tutaj.
The sun is just starting to set.
Okej, daję wam chwileczkę na przeczytanie.
I feel I am there myself. As if I'm <laughs> horrific scream.
Jak rozumiem, ktoś kogoś poświęcił, albo ktoś został poświęcony. Nie jestem pewien, w którą stronę. Ale efekt jest zajebisty. Sprawdzimy sobie, bo to już mamy w takim razie i zostały nam trzy lokacje, czternaście, osiem, trzy, czyli gdzieś tu, mm, siedem, pięć, dwa, czyli tu oraz trzydzieści siedem, sześć, dwa. Czyli tak po prawdzie Najlepszym dla nas rozwiązaniem jest obecnie dostać się... Nie tu. <laughs> Dostać się do głównego obozu, czy obozu, z którego rozpoczynaliśmy całą naszą wędrówkę i z niego udać się do pozostałych miejsc, a później wracać z powrotem do obozu, bo wydaje mi się, że wszystkie te lokacje są bardzo mocno rozbite od niego, ale nie ma jakiejś wspólnej ścieżki, która miałaby jakiś taki głębszy sens. Dotrę tutaj do obozowiska i mniej więcej przetłumaczę. No bo tak, to teoretycznie no szłoby zejść najpierw tu. I chyba tak będzie trzeba. Stąd zejść tu, iść tędy, dostać się jakoś tu. Później przepierdolić się tędy, dostać się tu. Mamy trzy, nie? Tak. Czyli pewnie tu. Stąd gdzieś tu się wjebać, a stąd przepierdolić aż tu. I tu w jakiś sposób chyba będzie koniec, bo to będzie ostatnia wtedy lokacja nasza. No bo nie widzę szansy, żeby iść tędy, bo tu chyba się nie da przejść, tak to przynajmniej wygląda. Także wracamy sobie do głównego obozu i w tymże obozowisku już sobie zostaniemy. Chyba nic mi tu nie zje. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej.